No.
Najpierw podnieść łapkę w górę i subskrypcję. <laughs> O to ci chodzi.
Dzień dobry, kochani. Wczoraj jak byliśmy, widzieliście te centrum, które wam tam pokazałem razem z dzieciakami i lubicie całe historie, które są do obejrzenia w takich no małych miejscowościach, jak tutaj jestem. A jeszcze nie próbowaliśmy tutaj różnych smaków kuchni filipińskiej, to zapraszam wam dzisiaj, będziemy testować, co to jest do zjedzenia. Jestem tutaj w Karendarii. Raz, dwa, trzy. Trzy kuchnie mamy do wyboru. Wszystkie z kuchnią filipińską. Jedne lepsze, drugie gorsze. Trochę śmierdzącego świniaka, którego ja, o Boże, nie, nie przetrafię, do zupy soczewicy, która jest przepyszna. Także dzisiaj co? Ryż i będziemy testować, co to jest do zjedzenia, kochani. Zapraszam was serdecznie. Będziemy jeść, będziemy kupować, będziemy, będę wam opowiadał o tych smakach. Nie wiem, czy mi się to uda zrobić dobrze, ale opowiem wam, jak to tutaj wygląda. Jedzenie na prowincji. A ta prowincja to już jest taka głęboka prowincja. Już na końcu Bohol. Dobra. Zapraszam na kulinarny odcinek, ale już nie z gotowania, ale z tylko spróbowania. Na razie zapraszam. Salut, kochani. Gdzie ja jestem? W Karendarii. Gdzie ja jestem? W Andzie. Słuchajcie, zamówiłem dzisiaj dosyć sporo potraw, tak żebyście dzisiaj zobaczyli, co tutaj na Filipinach się je i jakie tu są potrawy. Takie potrawy jak squid, czyli, e, czyli co? Ja, czyli ośmiornice, czyli jak wygląda prawdziwe kinilaw, jak wyglądają inne przetwory, warzywa i ryby. I moja ulubiona zupa z soczewicy. Słuchajcie, już wam pokazuję, jak to wygląda. Każdy na Filipinach mówi, że um, kuchnia filipińska jest taka najgorsza w Azji. Ja się do końca z tym nie zgadzam, bo każdy tu znajdzie swoje potrawy, każdy znajdzie tu swoje najlepsze rzeczy. Słuchajcie, już wam obracam kamerę i wam, już wam pokażę, jak to wygląda. Słuchajcie, potrawy wyglądają następująco. Kurczak, wołowina, zupa z, yy, z mleczkiem kokosowym, bardzo dobra. Tu są podroby kurczaka, sałaty, szpinaki, yy, bakłażan, wątrób, wątróbka, lumpia, to jest ciasto takie francuskie zawijane z potrawami, z mieszanką warzyw. Squid, czyli, czyli zaraz wam napiszę, bo zapomniałem. Eee, kinilaw. Mom, what's this? Pakbet? Pumpkin. And i ryba, i różne inne odmiary owoców. Słuchajcie, już wam pokazuję. No i oczywiście San Miguel. Słuchajcie, ja wam popróbuję, jak wyglądają te potrawy, jak, jak smakują te potrawy i jak to wszystko wygląda. Oczywiście do wszystkiego jest ryż. Do wszystkiego jest ryż i teraz już wam powiem. Ryba, ryba jak ryba, no to każdy wie, że sma, smażona ryba. Squid.
To może być ciekawe, słuchajcie. To może być ciekawe, już wam pokazuję. Squid to jest nic innego jak, zobaczcie, kalmary. Coś takiego. Zobaczcie. Próbujemy. Mm. Ciekawie, ale lepiej zagryźć ryżem. Takie małe kalmarki, widzicie? Takie małe kalmarki. Słone, smakują morzem. Mm. Smakują morzem i... Kamery poprawię. I całkiem dobre, ale mogliby to bardziej wyczyścić. Dobra, mamy kalmary. Tutaj mamy jakąś kolejną odmianę warzyw. To jest jakiś taki bakłażan w takim czerwonym sosie, widzicie? Zaraz ja wam opowiem, jak to smakuje. Widać po mojej minie? Nie jest to moje ulubione danie. Trochę wali rybą. Słone jak cholera, bo oni tutaj, słuchajcie, oni wszystko tutaj za bardzo, sło-, za bardzo doprawiają, bo to się je generalnie nie samo, tylko z ryżem. Najważniejsza rzecz to jest napchać kichę, nie? Naćka, na, napchać kichę. Pamiętacie, jak robiłem wam kinilaw w Niesulicach? No to tutaj mam takie prawilne kinilaw. Zobaczcie. Prawilne kinilaw, jak ono powinno wyglądać. Filipińskie kinilaw. Chociaż powiem wam szczerze, ja już widzę, że to jest z taniej ryby zrobione. Zobaczmy, czy się zamarynowało. Hmm. Nie jest to tuńczyk, ale jest całkiem dobre. Dobra. Kurde, dobre, bardzo dobre nawet powiem szczerze. Kinilaw. Mm. Jedziemy dalej z koksem. Co chcecie zobaczyć? To są lumpia. Czyli tak jak mówiłem, ciasto francuskie i one w środku, ono jest pieczone na głębokim oleju i w środku ma warzywa. I w środku ma warzywa. To jest tania przekąska. To kosztuje trzydzieści peso, ale można się naprawdę tym nawpieprzać i to równo. To jest dobre, wiecie z czym? Z suką. Z octem i... octem i... No z octem, no. Z octem i sosem sojowym. Przepraszam, jak się je, to się nie gada. Bardzo dobre. Następna rzecz. Czekajcie, ja popiję sobie. Jakbyście byli na Filipinach, Głównie są dwa typy piwa, które są takie bardzo popularne i bardzo dobre. To jest Red Horse i San Miguel. San Miguel to jest taki nasz pilsner. Nie za mocny, idealny, chłodny, bardzo dobrze smakuje. Można się napić. Tagaj. Mm. Dobra, lecimy z koksem dalej. Ja tu zawsze mam michę ryżu, sobie gdzieś tu przegryzam. Co tu mamy? Zupa z soczewicy. Poczekajcie, ja tą lumpię odłożę. Sorry, że taki gadany odcinek, ale na pewno jesteście ciekawi, jak to wygląda. Zamówiłem tego w cholerę tutaj. Tutaj właścicielka jest przeszczęśliwa. Zupa z soczewicy. I powiem wam, to jest taka zupa, jak nasza grochówka, tylko no mówię, nie, że z, nie z fasoli, ale z soczewicy. Próbuję. Mhm. Idealna. Troszkę zasłona, ale przepyszna, treściwa zupa. Na te warunki tutaj, to też taniocha, jakieś tam pięćdziesiąt peso. Bardzo dobra. Kurde, naprawdę bardzo dobra. Mm. Następnym daniem, te squidy to już, już, już widzę, że to nie będzie moje ulubione. Następne co mamy? Następny mamy taki ładny bakłażan, zobaczcie. I on jest, zobaczcie, w takim sosie, w takim sosie, to jest bakłażan, nie? Widzicie? Bakłażan. I on jest przyrządzony razem z papryką, z cebulą, troszkę widzę, że jest czosnek. I on tak ładnie wygląda kolorowo, przyrządzony na mleczku kokosowym. Słuchajcie, ja już sobie to odcinam, nabieram i już wam opowiadam, jak to smakuje. Przepraszam, że tak kamerą miotam, no ale chcę, żebyście wszystko widzieli. I żebym ja sobie wszystkie warzywa tutaj nabrał. I już wam opowiadam. O! O! Fajny smak. Wiecie co? To mleczko kokosowe łagodzi taki octowy posmak, plus te papryki. Świetnie to wygląda. I dobrze smakuje. Very good. So delicious, huh? What is your name, ma'am?
Um, Salagang talong. Uh, it's called um, aubergine salad.
A, no, czyli taki bakłażan w sałatce. Z, with the coconut milk.
Fresh coconut
Mm, no, z, ze świeżym koko, coconut milk. Dobra, jedziemy dalej. Mieliśmy zupy, no to zobaczmy, co tu mamy dalej. Mamy chickena, już wam pokazuję. Co, pork or chicken mam? A, czyli świnkę, baboja.
Baboy.
Baboj. Baboja. To jest taka potrawka. To jest taka potrawka i on, i on się fajnie je. Wiecie co, bo on ma, ona ma taki esensualny, esensualny. Zmysłowy? <laughs> Nie no, nie zmysłowy. Chciałem powiedzieć, że to ma gęsty sos, który jest bardzo taki, wiecie, wy, wygotowany. Mniej więcej to wygląda tak.
Mm. Smakuje dobrze. Świnka dobrze doprawiona. Sos leciutko kąsa, że tak powiem. Nie jest to taki mdły. Mm. Już widzę, że dużo wziąłem. Bardzo dobra świnka. Bardzo dobra świnka. Dobra, lecimy dalej. Zupa. Też taka zupa warzywna, typu śmietnik, typu nasz, nasz, nasze wiecie. Nasza warzywna zupa. O, nie, no nie działa mi. Poczekajcie, no. Nasza zupa typu śmietnik. Czyli co kto ma, to wrzuca. Tu jest tak, to jest fasola, tu jest batat, batat, tu jest, e, to jest chyba kabaczek i fasola już mówiłem i kawałek ziemniaka widzę. I to wszystko jest zalane w takim, o, świetne. To nie jest bulion taki warzywny, tylko to jest bulion rybny. Czyli te warzywa, te warzywa z, z mlekiem kokosowym i zrobione to wszystko jest na rybnym bulionie. Mhm. I fajnie podane na ciepło. Mhm. Świetne. Świetne, dobra. Jadę dalej, bo ten odcinek będzie miał dwadzieścia minut. Sio, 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 sio. Muchy oczywiście już się zbiegają. Sałata. Jak sałata. Warzywa muszą mieć. Ja wziąłem sałatę, zawsze ją biorę. Ona jest w takim też sosie, sosie takim ciemnym. Nie wiem, to chyba sojowy sos jest. Bardzo dobra, witaminy. Ona nie jest ugotowana, ona jest tylko taka zblanszowana, a witaminy tutaj są bardzo potrzebne, bo tu się je szczególnie mięso. Mm. Mm. So delicious. Mm. Tutaj Tita właśnie mi dała, przykryła rybę, bo muchy przylatują. Mm. Zostały nam ostatnie trzy potrawy, kochani. Następna potrawa to jest coś takiego. To jest też pork, ale w takim sosie marchewkowym. I to jest, i to jest, powiem wam, jeszcze lepsze niż w tym sosie ciemnym. Mm. Ale wszystko słone. Dwie michy, dwie łychy ryżu do jednego, do jednego mięsa. Mm. Ale tak samo, zobaczcie. Naprawdę ładnie zrobione, ładnie podane. To się kupuje na takie talerzyki. Talerzyk kosztuje tam pięćdziesiąt peso, czyli trzy złote. Do tego jakbyś wziął, wziął, wzięła, wziął dwa kubki ryżu, full. Ostatnie dwie potrawy mi zostały. To jest jakieś warzywo. A nawet nie wiem, co to jest. To nie jest bakłażan. To jest coś innego. Czekaj, spróbuję. Mm.
Nie znam tego warzywa. Kompletnie nie znam. Pierwszy raz to jem. To jest taki jakby, widzicie? Coś takiego. Jakieś takie kłącza? Ale to są wszystko, ja wam powiem, dobre to jest. To nie jest złe. Ale to są takie wypełniacze do ryżu. Wszystko jest po to, żeby się szybko i dobrze najeść. A głównym składnikiem jest ryż. No i ostatni, tu jest kurczak. Już wam pokazuję. Tu jest kurczak. Z kolei znowu w tym takim sosie e, octowo. To jest akurat octowo z mleczkiem kokosowym. Już próbuję. Mmm. O kurde, ale jest ostre. Very good. Także kochani, przyjeżdżacie na Filipiny, to nie jest tak, że ja słyszę różne pogłoski. Ja to będę rozstawiał, bo ja tego sam nie zjem, zaraz to wszystkich zapraszam. Niech oni mi pomogą to zjeść, bo przecież ja sam tego nie zjem. To nie jest tak, że ja, że jak słyszycie pogłoski na, na różnych grupach czy różnych innych, innych filmach, że nie ma co, czego tu zjeść, można spokojnie coś zjeść, lumpie sobie zagryzę. Tylko trzeba próbować smaków, mieć otwartą głowę, otwarte kubki smakowe, próbować, zachęcić się. Jak nie pierwszy raz, to następnym razem będzie coś wam podpasuje. Także słuchajcie, no mi te kalmary chyba dzisiaj najbardziej nie podeszły i pewnie będą najdroższe. No ale nic. Dobra, kochani. Jak widzicie, stół wygląda tak. Stół wygląda tak. Mam browara, tagaj. I zapraszam tutaj wszystkich, całą zaraz tu społeczność, którzy tutaj wszyscy siedzą, gdzieś tam dookoła. Kto jest głodny, to wszyscy siadajcie, jemy. Dobra, let's go eat! Come on! I wszyscy się wstydzą oczywiście. Dobra, wyłączam kamerę. Na razie, pozdrawiam was, cześć! Dobra, kochani, jak już nakupowałem żarcie jak durny i zostało tego cała reklamówka, naprawdę dużo. Tutaj, co kto zjadł, to zjadł, ale jeszcze zostało, nie wiem, z dwa kilo żarcia i to takie, wiecie, różne, gdzie tylko ryżu dodać i się naje pół wiochy. Pamiętacie tą wczorajszą rodzinę, gdzie byłem z tymi dziećmi? Ja kazałem tu dziewczynom zapakować tutaj w tej kalendarii, zapakować to jedzenie. Ja po prostu zawiozę im. Ja zawiozę im to jedzenie, oni się na pewno nie obrażą, a podjedzą sobie takiego pełnowartościowego jedzenia. No bo tam ona mówiła też a propos, że tam były czasy, że nawet ryżu nie mieli i jedli banany pastewne dzień i noc. Biedna rodzina naprawdę. Dobra.
Zawiozę im tam. Zapraszam was na motor. Włączam trzysta sześćdziesiąt. No i co? No i może się tam włączę. Chyba że będzie im przykro, że ja tak z jedzeniem, nie? Zobaczymy, jak będzie. A tymczasem borem lasem. No jeszcze ja. Jak już jadę do tej rodziny, tak jak wam pokazałem ten uniwersytet na Bohol, to teraz wam pokażę szkołę podstawową. W Barangaju przez Boga zapomnianego. Bardzo daleko. No i zobaczcie, tutaj jest Welcome Elementary School, Seven Teachers. Siedmiu nauczycieli. Siedmiu nauczycieli w całej tej szkole tutaj jest. Także chcecie zobaczyć? Szkoła, one są wszystkie takie same. Jak u nas, pamiętacie, jak było na, w komunie? Tysiąc szkół na tysiąclecie? No to u nich są mniej więcej te, na prowincji te szkoły są takie same, nie? Zobaczcie sobie. Tak to wygląda. Tak to wygląda. To są takie, znowu takie, takie baraki, no. Domki bez okien, bez okien. No są okna, ale z, od, z, z przeszkleniem zupełnym, żeby nie było za gorąco. Są jakieś kwiatki. Nie wiem, czy ta szkoła nie jest w remoncie przypadkiem, bo tak trochę mi to tak trąci tutaj. Jakieś druty to są. Coś im to robią. No i tu są takie klasy, widzicie. Jedna klasa, druga klasa, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma. No zapewne tyle, ile nauczycieli, tyle klas, nie? No ale tak to wygląda. Jest, jest plac taki. Ciekawe, jak wygląda klasa. Chcecie zobaczyć klasę? Kiedyś na filmie wam pokazywałem, jak tam byłem u siostrzeńca Malu. Zamiast rodzica. Ale nie wiem, czy widać. Coś będzie widać? Klasę? O, nie widać, odbija się wszystko. Ale uwierzcie mi na słowo, to są zwykłe stoliki. Wszystkie stoliki. Zwykłe stoliki takie, wiecie. O, tutaj będzie może widać. Zobaczcie, może jest otwarte. Ja to się zawsze lubię tego wbić troszkę, żeby pokazać wam trochę. O nie, zamknięte, szkoda. No. Ale to ja tu widzę. Czyściutka, ładna klasa. O, może coś będzie widać? Coś widzicie?
Jak widzicie, to mówcie. No, tak wygląda zwykła klasa. Piesek tam pilnuje, na mnie właśnie warczy. I co? I to jest właśnie taka elementary school, czyli szkoła podstawowa, a właściwie to takie przedszkole. No, są tutaj, o widzicie, e, gender C R, są, są kibelki dla dzieci, są umywalki do umycia się. No w tych warunkach i w tych temperaturach to jest niezmiernie ważne, żeby był właśnie taki punkt higieniczny, gdzie można, wiecie, twarz przepłukać, umyć, umyć tw-, umyć ręce, tak żeby tutaj, no, w tych gorączkach po prostu jakoś przetrwać, nie? No, także jeszcze tak z takiej ciekawostki mówię, stanę, pokażę, bo nie wiem, czy będę miał jeszcze okazję. No nie, no pewnie, że będę miał okazję. Przepraszam, pod słońce jestem, nie? Będę miał okazję, no ale mówię, akurat jest niedziela i nie ma nikogo, nie? Akurat jest niedziela i nie ma nikogo, no to, no to fajnie coś takiego pokazać, no. Jeszcze raz, tutaj tak jak wam kiedyś opowiadałem, że oni tam mają te święto flagi i tak dalej, ceremonie. No i oczywiście tutaj jest również flaga filipińska, wisi na głównym maszcie. Także tak wygląda ta szkoła. Siedmiu nauczycieli i aż nawet nie chcę sobie myśleć, ile tu jest uczniów, bo tych dzieci tu jest po prostu od cholery. No, tak to powiem. Dobra, zawijamy się i jedziemy dać to jedzenie tam do tej rodziny, co mnie wczoraj oprowadziła. Tak jak mówiłem wcześniej. No. Odcinki z życia, nie? Takie wiecie, codzienne. Mam nadzieję, że wam się podobają i za szybko wam się nie znudzę. Dobra. Wsiadam na motor. Lecimy.